Witamy w instrukcji montażu tylnych sportowych resorów pneumatycznych Arnott przeznaczonych do B M W X pięć E pięćdziesiąt trzy z tylnym poziomowaniem. Ten film przeprowadzi Cię przez najważniejsze kroki, aby zapewnić udaną instalację. Przed rozpoczęciem montażu należy upewnić się, że zastosowano niezbędne środki bezpieczeństwa, które można znaleźć w instrukcji obsługi pojazdu. Należy odpowiednio podnieść i unieruchomić pojazd oraz odizolować wszelką zgromadzoną energię, aby zapobiec obrażeniom lub uszkodzeniom. Zacznij od otwarcia pokrywy bagażnika i odblokuj panel wykończenia podłogi bagażnika przy uchwycie. Następnie zdejmij panel. Następnie podnieś pojazd i zdejmij tylne koło. Teraz należy również zdemontować wspornik podłużnic, aby uzyskać dostęp do zbiornika powietrza. Ostrożnie poluzuj złącze powietrza, aby spuścić powietrze ze sprężyny. Następnie odłącz górną część sprężyny powietrznej, naciskając szybko złącze w dół. Teraz naciśnij pierścień zabezpieczający i odłącz przewód powietrza. Usuń zaciski zabezpieczające. Następnie zdejmij zacisk blokujący z dolnej części mocowania sprężyny powietrznej i wyjmij sprężynę powietrzną z pojazdu. Demontaż został zakończony. Zamontuj nowe resory pneumatyczne w odwrotnej kolejności do demontażu. Dokręć wszystkie nakrętki i śruby zgodnie ze specyfikacjami producenta pojazdu, aby zapewnić bezpieczne i prawidłowe dopasowanie. Sprawdź, czy zacisk przytrzymujący przewód powietrza jest prawidłowo ustawiony, upewniając się, że stożkowa krawędź jest skierowana w dół, w stronę sprężyny i jest całkowicie osadzona. Dziękujemy za zapoznanie się z naszym przewodnikiem dotyczącym wymiany resorów pneumatycznych B M W X pięć na części Arnott. Prawidłowa instalacja zapewnia długowieczność i wydajność układu zawieszenia pojazdu. Życzymy bezpiecznej i udanej naprawy.